Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak do gry Minecraft jeden kropka pięć wgrać y, TooManyItems. Więc tak, y, wchodzimy w start, uruchom, klikamy uruchom, następnie wpisujemy procent appdata przez dwa p procent. Robimy OK, szukamy, y, szukamy kropka Minecraft, otwieramy go, następnie bin i szukamy pliku minecraft kropka jar. Jest to ten plik. Teraz otwieramy prawym, otwórz za pomocą WinRAR. Czekamy, aż się otworzy. Otwieramy y, także TooManyItems. I teraz robimy tak. To, co mamy w, w TooManyItems, prze, przeciągamy to wszystko do tego minecraft kropka jar. Robimy OK. Czekamy. Jeśli już nam się wszystko przełożyło, na przykład szukamy tutaj tego, jest. TooManyItems. Jest. Jeżeli będą przynajmniej te dwa pliki, wiadomo, że wszystko jest wgrane. Następnie musimy pamiętać, żeby usunąć folder meta myślnik inf, ponieważ gra nam się nie będzie odpalać. Prawym usuń plik. Czy chcesz usunąć? Robimy tak. Gdy plik zostanie usunięty, wyłączamy to. TooManyItems możemy tak, także wyłączyć. I po prostu włączamy. Teraz wchodzimy w grę Minecraft. Tutaj mamy swoje wejścia, ale pamiętajmy, żeby nie zaznaczyć force update, ponieważ wtedy wszystko nam się cofnie. Single player. Obojętnie wybieramy swój świat nowy. Albo stary może być. Obojętnie. Czekamy, aż się otworzy. Dobrze. Teraz klikamy ekwipunek. Jak widzicie, mamy tu cztery paski. Możemy sobie brać stąd rzeczy. Klikając lewym przyciskiem myszy otrzymamy sześćdziesiąt cztery, czyli maksymalną ilość. Klikając prawym otrzymamy tylko jedno. Jeżeli chcemy to schować, wystarczy kliknąć O. I już tego nie mamy. Tyle. Tutaj mamy śmietnik, że możemy to przesunąć. I już, żeby nie zaśmiecać ekwipunku. To wszystko w tym odcinku. Nie wiem, co, co nowego można wam tu powiedzieć. Naprawdę bardzo się przydaje ten program. Jest on dość przejrzysty. Dobrze. Dziękuję i cześć.